Radiowy Komentarz Rzeczywistości. Audycja Radia Chrześcijanin. Omawiamy dotyczące nas wydarzenia i zjawiska. Witam słuchaczy w kolejnej audycji i witam Wojciecha. Witam Cię Robercie, witam Państwa. Dotarły do nas kolejne wiadomości, o niektórych co nieco chcemy wspomnieć. Wojciechu, to zacznij. A zacznę może od Włoch, bo dużo się mówi o papieżu. Za chwilę też przejdziemy do tego, co papież ostatnio porabiał. Natomiast pierwsza taka informacja, myślę, że warta zauważenia otóż o tej pomocy Włochów nie słyszy się często natomiast niemal od początku wojny Watykańska klinika dziecięca Bambino Gesu przyjmuje małych pacjentów z Ukrainy. I ta, właśnie szefowa tejże Kliniki Lucia Celestii poinformowała, że od początku wojny przyjęto tam ponad 1150 pacjentów to są dzieci, które są chore na dosyć poważne choroby, które były leczone najpierw w, w, na Ukrainie. Obecnie przebywają w tym szpitalu również dzieci, które zostały ranne podczas różnego rodzaju nalotów czy bombardowań. Także fajna inicjatywa, fajnie, że Włosi też się mocno włączają w pomoc tym, których chyba najbardziej ta wojna dotyka. Wiadomości wczoraj polskie również podały o transporcie dorosłych mężczyzn, żołnierzy z Ukrainy, którzy też ponieśli przeróżne rany w bojach i tutaj trafiają do polskich szpitali. No, to jest to dobrze, że Europa chce pomagać i dzieciom, i dorosłym, ale wszystkim, jakby nie było, poszkodowanym z powodu jakiegoś pomysłu dyktatora z Rosji. Dokładnie, a skoro wspomnieliśmy właśnie o papieżu, to odbyła się bardzo ciekawa wizyta papieża Franciszka, który poleciał do Kanady i spotkał się tam z oczywiście Justin Trudeau premier, oraz z przedstawicielami rdzennej ludności, która zamieszkiwała Kanadę przed przybyciem Europejczyków, chodzi tutaj o metysów i nuitów. A dlaczego to jest takie ciekawe? Dlatego, że chrześcijanie, którzy pojechali katolicy, dokładnie rzecz biorąc, pojechali do Kanady, zaczęli w mocny sposób, można powiedzieć w cudzysłowie, ewangelizować rdzenną ludność. Polegało to na tym, że zakładali oni szkoły właśnie dla dzieci, w których uczone był katolicyzm, a ta nauka odbywała się w taki sposób, że te dzieci często były zabierane swoim rodzicom, odbierane, przekazywane do rodzin właśnie, które napłynęły. Nauka też polegała na tym, że praktycznie no, bito te dzieci bardzo mocno, często do nieprzytomności, a nie rzadko do śmierci. Papież właśnie jakby pojechał przeprosić za to, co się działo. Spotkał się właśnie z ludnością rdzenną, jak wspominałem. Tam był nawet taki ciekawy obrazek przy tym zdarzeniu, że papież, który no, ma problemy z poruszaniem się, porusza się na wózku inwalidzkim, siedzi w pióropuszu Takim rytualnym rdzennej ludności, rozmawia właśnie z przedstawicielami tejże rdzennej ludności. No to myślę ciekawa inicjatywa, natomiast szkoda, że musiało dojść do tego w tamtych latach. To 1913 rok, powstała tam pierwsza parafia właśnie metysofinuitów. Także no, co, co sądzisz o tym zdarzeniu, o tym, że papież postanowił jakby trochę rozliczyć się z przeszłością? To, że przepraszam, to słusznie. Kiedy obiegła ta wiadomość media, oczywiście, kiedy znajdowano dzieci pochowane w takich dosyć masowych, chyba nawet grobach, to w reakcji na te wiadomości ludność zaczęła iść na kościoły tamtejsze i m.in. zniszczyli kościół protestancki, który w tym nie miał żadnego udziału. Więc dobrze, że często to pada, że to kościół katolicki prowadził te placówki. To tak, a propos tego, żeby tutaj nie mówić, że to wszyscy chrześcijanie, a dobrze też, że papież przeprasza, choć niektórzy stwierdzili, że to dosyć późno te przeprosiny docierają, ale ja bym powiedział, no lepiej późno niż wcale, jeżeli ktoś się zreflektuje, że jest źle, było źle. Tutaj chyba żaden z papieży takiej pokory, i takiej uległości nie okazał przy przepraszaniu jakiejś grupy. No ja tego nie pamiętam. No tak, tu jest wiele rzeczy, które wymagają wyjaśnienia w tej historii kościoła, bo nie tylko to miało miejsce. No, wiele rzeczy jest wytykanych kościołowi, że zostają zamiecione pod dywan, jeżeli chodzi o historię w tym momencie, mam na myśli. Też uważam, że fajnie, że ktoś tutaj poszedł po rozum do głowy. No faktycznie, szkoda, że tak późno. Przeprosiny to jest coś dobrego. No coraz częściej chyba nie chcemy przepraszać, ale są takie słowa, które dobrze aby dzieci nasze znały. Dzień dobry, dziękuję, przepraszam, no i wtedy będzie łatwiej w życiu się nimi posługiwać. Jeżeli jesteśmy przy temacie religii, to ja bym chciał tutaj wspomnieć, a o tym już było w naszej pewnej audycji. Ale chodzi o to, że są pomysły, aby w przepisach kodeksu karnego były pewne zmiany. No i mówiliśmy, że tu Solidarna Polska wjedzie prym. I teraz na Onecie znalazłem informację, kolejna świeża, o tytule Więzienie za szydzenie z kościoła. Solidarna Polska zbiera podpisy w celu obrony chrześcijan. Obrony tutaj jest w cudzysłowie. Szydzenie z czegokolwiek. To rzeczywiście jest przykre i od razu powiem: nadal jestem za wolnością słowa, ale jeżeli ktoś szydzi, to tak naprawdę daje osobie świadectwo i to bardzo negatywne, bo jeżeli on już dopuszcza się szydzenia, bo nie ma argumentów żadnych, rzeczowych, to ja bym na szydzenie w ogóle nie odpowiadał. No chyba, że modlitwą, Panie Boże, okaż temu człowiekowi jakieś zmiłowanie i daj mu mądrość, to bo zachowuje się całkiem dziwnie, nie, poważnie. Nie wiem dlaczego, znaczy domyślam się z czego wynika te zaostrzenie przepisów. Ktoś chce się przypodobać pewnie hierarchom kościelnym i nie ma co ukrywać, że to raczej w tym kierunku idzie, a przecież pismo chyba mówi o tym, że jesteśmy błogosławieni, jeśli z nas szydzą wręcz, więc myślę, że pójście w tym kierunku, żeby zakazać tego prawnie, spowoduje wręcz odwrotny skutek, bo ludzie znajdą sobie sposób na to, żeby wyszydzać te prawo głupie, a jednocześnie uderzać w, we wszelkie kościoły uderzać w wiarę w sposób taki który nie będzie podlegał prawu bo przecież nawet my jako Polacy mamy liczne tradycje tego że to co było zabraniane za komuny było przedstawiane w sposób taki żeby władza czy cenzura nie mogły się przyczepić no pamiętamy te wszystkie słynne kabarety które występowały przeciwko władzy a ubierały to wszystko w takie słowa żeby władza nie miała tutaj za bardzo nic do powiedzenia myślę że to pójdzie w tym kierunku Dobrze jest, jeżeli są przepisy, a z tego co wydaje mi się, to one są, które mają na celu wyeliminowanie chuligańskich zachowań wobec ludzi wierzących, wobec ich przekonań, i myślę, że to powinno wystarczyć, no bo jeżeli ktoś zakłóca nabożeństwo, jakiekolwiek by to nie było, zakłóca to znaczy nie jest wyznawcą tego kościoła, nie jest zainteresowany, wchodzi i sobie robi jakąś manifestację, co się oczywiście w polskich kościołach zdarzało. To tak, to jest zakłócanie, to jest dla mnie chuligański wybryk, bo to jest tak, jakbym ja wszedł na urodziny tego człowieka, tej pani, tego pana i tam też swoje poglądy prawił. Na pewno by tego nie chciał. Tu jest inna, też prywatna uroczystość prywatna w znaczeniu ludzi wierzących, którzy gromadzą się, tworzą tutaj tą rodzinę, chrześcijańską rodzinę, aby uwielbiać swego Boga. Więc jakieś dodatkowe przepisy, nie wiem, czy są potrzebne. Dobrze, to tym takim to akcentem dobiegliśmy do przerwy. Zapraszam słuchaczy do wysłuchania utworu muzycznego. Dziękuję, że jesteś z nami. Przerwa muzyczna za nami. A teraz kolejna wiadomość, którą przedstawi nam Wojciech. Tutaj ciekawe nawiązanie, bo przed chwilą za anteną mieliśmy chwilę zastanowienia na temat składni językowej, a tak się składa, że Rada Języka Polskiego wyraziła swoje zdanie na temat tego, czy powinno się mówić na Ukrainie czy w Ukrainie. I otóż Rada Języka Polskiego pisze tak: cytuję: biorąc pod uwagę szczególną sytuację i szczególne odczucia naszych ukraińskich przyjaciół którzy wyrażenia na Ukrainie i na Ukrainę często odbiera jako przejaw traktowania ich państwa jako niesuwerennego, Rada Języka Polskiego zachęca do szerokiego stosowania składni w Ukrainie i do Ukrainy i nie uznaje składni na za jedynie poprawną. Tak właśnie wyraziła się Rada Języka Polskiego, więc obie składnie są poprawne, natomiast jeżeli to miałoby poprawić nasze relacje z naszymi ukraińskimi przyjaciółmi, stosujmy. W Ukrainie. I jedziemy w Kretę. Nie na Kretę. Żeby było im miło. No, <noise> mogą się poczuć, że możemy jakąś inwazję turystyczną robimy. Możliwe. Ja tutaj jeszcze chciałem pozostać chwilę na... Krecie? Nie na Krecie. Jeszcze może zostańmy chwilę i porozmawiajmy o sytuacji tej wojennej właśnie, zaczynając o tej składni. Może nie będą to informacje odnośnie bezpośrednio wojny, natomiast obiegło ostatnio świat... Jak to pan Putin został upokorzony przez prezydenta Erdogana, bo musiał na niego czekać całe 50 sekund. Oczywiście wszyscy tutaj zaczęli się dopatrywać jakiegoś policzka dla Putina, jakiegoś upokarzenia. No, ja chciałem tylko zauważyć, tutaj media doniosły, że niektórzy czekali na Putina dużo więcej, na przykład 14 minut spóźnienia na spotkanie z brytyjską królową. Kanclerz Angela Merkel musiała czekać 4 godziny i 15 minut, papież Franciszek około godziny. Także, no to nie był straszny policzek, jakkolwiek. Ciekawa sytuacja, też pan Putin musiał chwilę zaczekać. I słusznie, sam podałeś informację, jak on traktuje innych, bo nie sądzę, żeby go tam nie było, nie, bo akurat musiał się tak mocno czymś zająć, pewnie dzieci płakały, albo jeszcze jakąś sprawę międzynarodową rozstrzygnąć i nie było nikogo. Więc dlatego powiedzcie królowej, że ja już za momencik biegnę, ale jeszcze tutaj jest taka gardłowa rzecz do zrobienia. Więc jeżeli on tak traktuje innych, to słusznie, że ktoś go tak też potraktował. Ale miał minę, bo widziałem tą chwilę, taką minę niewyraźną. Tak, dokładnie. Uważam, że to jest fajne zdarzenie, troszkę może mu się przejaśni w łepetynie. Natomiast, cóż, ja nie jestem wprawdzie nikim ważnym, nie jestem żadnym tutaj przedstawicielem żadnego państwa, natomiast uważam, że jako prezydent musząc czekać na kogoś, po prostu bym sobie poszedł. Odczekał ten akademicki kwadrans i sobie poszedł. I to by było dopiero upokorzenie dla takiej osoby, która nie szanuje innych, a nie tam spóźnienie 50 sekund. No nie wiem. Osobiście uważam, że to Putin dał o sobie świadectwo, kiedy tak przychodził spóźniony, że jest człowiekiem, no jakim jest, no jak można mu ufać, jak się można z nim umówić, jeżeli człowiek się o coś takiego prostego z nim umawia jako czas rozpoczęcia rozmowy, a on nie potrafi tego dotrzymać, to jak tu się z nim umawiać, jeśli chodzi o jakieś poważne międzynarodowe sprawy? Przecież wtedy też może ich nie dotrzymać, tych obietnic. Dokładnie, no i mieliśmy ostatnio popis, bo podpisali porozumienie na temat portu w Odesie, a za chwilę poleciały tam rakiety, więc no, nie można ufać tym ludziom niestety. Natomiast jeżeli jesteśmy przy wojnie, to chciałbym tutaj powiedzieć o jednej bardzo trudnej i smutnej rzeczy, bo wspominaliśmy w poprzedniej audycji na temat Burjatów, którzy bardzo się buntują, żeby iść, walczyć za Rosję, a tak naprawdę są bardzo mocno wykorzystywani w tej wojnie. I tutaj stworzono statystykę. I okazuje się, że śmierć żołnierza rosyjskiego no, została wyceniona, tak? Niby wiemy, że życie jest bezcenne, natomiast wyceniono życie rosyjskiego żołnierza, w zasadzie jego śmierć i pieniądze, które są wypłacane członkom rodziny. Okazuje się, że najwięcej ludzi zginęło, tak jak mówiłem, w Burjacji, w tych dalszych regionach, trochę mniej w Moskwie, też o tym wspominaliśmy. I okazało się, że cena życia w Buriacji to jest 1 milion rubli, czyli około 28 tysięcy złotych. W tych regionach bliższych Moskwie to jest 2 miliony rubli, czyli 164 tysiące złotych, natomiast w samej Moskwie 3 miliony rubli, to jest 246 tysięcy złotych. Tak się wycenia w Rosji życie ludzi. Tutaj wczoraj oglądałem też ciekawy program jednego z blogerów, takich wideoblogerów ukraińskich, który wspominał też o tym temacie. I tam on tak trochę żartobliwie to prowadził i mówi: No, teraz, kochani rodzice moskiewskich naszych tutaj walczących, zrobiliście świetny interes kupicie sobie samochód za syna. No, tak to mniej więcej wygląda właśnie teraz w Rosji. Na tyle, że może różni się to tak i wygląda, że niesprawiedliwie, ale prawdą jest, tak jak wspomniałeś, no, nie ma pieniędzy, które by zwróciło już odebrane życie, a taka gratyfikacja dobrze, że w ogóle dają, bo mogliby wcale nic nie dawać i prawdopodobnie nikt nie mógłby nic powiedzieć. Także, jeżeli jesteśmy tak przy wojnie, to kolejny kraj nałożył sankcje na patriarchę Cyryla. Litwa jest tym kolejnym państwem. Oficjalnie już jest objęty sankcjami. Prawosławny patriarcha moskiewski Cyryl, czyli zwierzchnik rosyjskiego kościoła prawosławnego, ma teraz zakaz wjazdu do tego kraju przez najbliższe pięć lat za te wspieranie Rosji w wojnie przeciwko Ukrainie. No, i bardzo dobrze, i należy mu się, jeżeli mówisz o kapłanach, to i ja bym chciał się podzielić też jedną informacją, bardzo smutną i bardzo przykrą. Otóż no, w wojnie uczestniczą ludzie, uczestniczą też duchowni. I tutaj cytat: Tu Rosjanie, nie wiem czy Państwo mają świadomość, są przez Ukraińców ci żołnierze nazywani orkami, stąd ta nazwa. I otóż cytuję: Pomiędzy nacierającymi orkami, naszymi chłopcami, wywiązała się zacięta walka. Nasi nie mieli większych szans, było ich mniej. Teren jest niemal niemożliwy do obrony. W pewnym momencie na drodze pojawił się nasz ksiądz, szedł w stronę Rosjan z krzyżem i towarzyszącym mu asystentem. Chciał zatrzymać rozlew krwi. To się zdarzyło w wiosce Jasnobrodki i ten 45-letni duchowny Dudarenka. Wraz z asystentem wyszedł, żeby po prostu jakiś pokój, żeby ci żołnierze nie szli do tej wioski, bo w zasadzie tam nie było czego atakować, nie było z czym walczyć. I ten człowiek został po prostu zastrzelony, a potem rozjeżdżony czołgiem, bo tak uznali ci żołnierze, że to będzie śmiesznie. Te ciało księdza zostało zebrane parę dni później i pochowane tutaj. No ludzie byli bardzo przerażeni tym, co się stało, bo Rosjanie w zasadzie nawet nie weszli do tej miejscowości, poszli sobie dalej. A w tej samej miejscowości, jak się okazało, jeden z duchownych kościoła prawosławnego Patriarchatu Moskiewskiego naprowadzał Rosjan na ukraińskie pozycje. On przekazywał dane, gdzie mają atakować, co mają, że tak powiem, niszczyć. No i tu, po wycofaniu się Rosjan, ten pan został aresztowany. Natomiast cerkiew ukraińska przejęła budynek kościoła, który został za, powiedzmy, zaanektowany wcześniej przez rosyjski patriarchat i z powrotem oddany, tak symbolicznie, właśnie temu księdzu, który zginął. Oczywiście został on oddany całej wspólnocie, ale symbolicznie przekazano go jemu, jako bohaterowi, no, który próbował zatrzymać rozlew krwi. Na tym mogę zbudować inne rozważanie, ale teraz tylko pokrótce. Która ojczyzna jest ważniejsza, ta ziemska czy niebieska? Bo jeżeli ci duchowni, jacykolwiek, oni reprezentują ojczyznę w niebie, i teraz, jeżeli chcą być patriotami, to faktycznie muszą też i chcą dbać o kraj, w którym mieszkają, w których ich Bóg postawił. No i teraz tacy duchowni, jakże i każdy chrześcijanin, ma dylemat. Bo jeżeli jest wojna. A po drugiej stronie są ludzie z innego kraju, i teraz czy atakują, czy bronią, chodzi o lojalność, różnie interpretowaną, ale to teraz jest też kraj, bo tu chodzi o duchownych, czyli już wiemy dokładnie chrześcijańskich duch, tak zwanych duchownych, którzy również się prezentują ojczyznę w niebie. No i teraz ci, jeśli chodzi o ojczyznę w niebie, mówią, aby troszyć się o tych wierzących, którzy są czy w Rosji, czy na Ukrainie, bo jedni i drudzy modlą się do Ojca w niebie, który jest władcą i panem tej ojczyzny, która kiedyś wszystkich zgromadzi, a więc wszystkich pogodzi. A my, jeżeli już tu na ziemi będziemy się kłócić, no to musimy mieć to na uwadze, że te ojczyzny są takie chwilowe, tymczasowe. No i to jest dylemat na całe długie rozważanie. Jak żyć, będąc lojalnym wobec dwóch ojczyzn? A to może nie dotyczyć tylko wojen, bo na przykład może dotyczyć jakiejś walki na płaszczyźnie gospodarczej. Czy będę kupował produkty tylko niemieckie, żeby wspierać budżet niemiecki, będąc Polakiem, i czy to jest wyraz mojego patriotyzmu, czy nie? No i tak dalej. No to taka refleksja. No tak, to ciekawe, chociaż trudno, yy, myślę, porównać tutaj zachowania dwóch duchownych. Jednego, który próbował zatrzymać bitwa, drugiego, który wskazywał cele. No. Ale obaj byli, z, ten był z Ukrainy, a tamten był z rosyjskiej, więc nie wykluczone, że był również Rosjaninem. Jeden dbał o mieszkańców kraju, w którym on jest, jego ojczyzny, a drugi dbał o interesy. Być może swojej ojczyzny, czyli Rosji. Tyle, że oczywiście jemu się wszystko pomieszało. Nie tak trzeba to robić. Dlatego mówię o tym źle rozumiany patriotyzm. No dokładnie tak, dokładnie. Myślę, że warto to podkreślić, że to jest źle rozumiany patriotyzm. To teraz przerwa muzyczna, posłuchajmy utworu, a po nim będzie część trzecia. Kolejna wiadomość, i po części w jakiś sposób związana z wojną, ale też przykra. Bo się okazuje, że mamy po sąsiedzku kraj, z którym nam coraz mniej po drodze, co zauważył nawet nasz premier. Chodzi o premiera Węgier, Orbana, który powiedział. I czy już wiesz, o co mi chodzi, Wojciechu? Jeszcze nie wiem, ale chętnie się dowiem. Jest przeciwko mieszaniu rasowemu. O tym powiedział o mieszaniu ras. I taka jego wypowiedź teraz obiegła przeróżne media. Więc tutaj też go cytując, że jesteśmy gotowi mieszać się ze sobą, ale nie chcemy stać się narodami mieszanej rasy. Czyli oni chcą zachować, by wynikało czystość rasową w swoim kraju. Taki pomysł ma Orban. To taki pomysł, który już kiedyś jeden z przywódców europejskich miał. No tak, pamiętamy to, i skończyło się to bardzo przykro. Mam nadzieję, że dla Węgrów, bo pewnie nie wszyscy się utożsamiają z panem Orbanem, nie skończy się to tak przykro, jak dla tego przywódcy, o którym myślimy. Natomiast, no cóż, można powiedzieć, no pan Orban od początku miał takie różne poglądy, właśnie mocno, mocno prawicowo, jakieś narodowościowe, i można się było spodziewać, że prędzej czy później on z tym wyskoczy. Nie wiem, czy to jest mądre, czy inaczej. Wiem, że to nie jest mądre, a na pewno nie przysłuży się też jego pobytowi we wspólnocie europejskiej. Że to chyba nawet on ostatnio coś wspominał, że już mu trochę ciasno w Europie. Zobaczymy jak ta sprawa będzie komentowana, może po prostu w ogóle zostanie pominięta jako głupia i tak dalej, ale poczekajmy na rozwój. Jego przemówienie jednak wywołało falę komentarzy i w kraju, i za granicą. Nie wiem, jak czyta się imiona i nazwiska węgierskie, ale tak klecząc, Suza Hegedus, członek najbliższego otoczenia Orbana, opisał przemówienie jako czysty tekst nazistowski i również napisał w liście rezygnacyjnym, bo zrezygnował z swojej funkcji, jak tutaj sobie czytam w serwisie pewnym, że nie wiem, czy zauważyłeś, tak do niego pisze, że przemówienie, które wygłosiłeś, jest czysto nazistowską diatrybą godną Józefa Gabelsa. Trzeba uważać na tego rodzaju pomysły przywódców, bo one były nam znane i są znane. I jest przykro, kiedy ludzi się segreguje z powodu ich pochodzenia, koloru, skóry. W dzisiejszych czasach to już trochę... Chociaż podnoszą głowę różne takie środowiska, które by chciały wprowadzić czystość rasy. No Myślę, że Węgrzy, czy inaczej może myślę, mam nadzieję, że Węgrzy odpowiednio odniosą się do takich słów. Jeżeli one się będą powtarzać, no to zwrócą uwagę swemu przywódcy na ich jakąś niewłaściwość. Dobrze, a co ty Wojciechu przygotowałeś? Ja tu mam taką informację, myślę, że to też fajna sprawa, ona też dotyczy wojny na Ukrainie. Otóż w polskim internecie przeprowadzono zbiórkę pieniędzy na zakup drona dla ukraińskiej armii. Tutaj ludzie bardzo duży odzew zrobili na tą zbiórkę. 22,5 miliona koszt był drona, natomiast zebrano znacznie więcej i ciekawym jest to, że firma Bayraktar w liście skierowanym do Inicjatora tej zbiórki, podziękowała wszystkim Polakom, że wsparli tą fajną akcję. Napisali, że są pod wrażeniem, że ktoś zorganizował taką akcję, w której wzięły udział setki tysięcy Polaków. To ten dyrektor tak to określił i napisał, że w obliczu takiego odzewu oni przekażą tego drona za darmo. Natomiast te pieniądze poprosił, które zebrali, poprosił, żeby przeznaczyć na ratowanie Ukraińców, którzy są w trudnej sytuacji, ludzi takich zwykłych, którzy trafili właśnie pod ostrzał czy znaleźli się w ciężkiej sytuacji. I napisali, że oczywiście oni będą monitorować, jak te pieniądze zostają tam na Ukrainie rozdzielane dla tych potrzebujących, ale myślę, też fajna inicjatywa, że ktoś zauważył coś takiego, że też wyszedł naprzeciw i postanowił przekazać drona za darmo. Zrobili sobie dzięki temu dobry PR, a za to też również bardzo wiele osób, którzy są w potrzebie, będą mogli skorzystać, bo to jednak nie małe środki. To miliony zostały uzbierane. Miliony złotych, dodam. A teraz na koniec jeszcze przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych, bo zaskoczyła mnie pewna informacja. Ona może być bardziej zaskakująca w Stanach Zjednoczonych, bo u nas lekarze jednak mają coś takiego jak sprzeciw, jeśli chodzi o sumienie. No, ale tam w poniedziałek, 25 lipca, administracja Joe Bidena opublikowała projekt reformy służby zdrowia. Autorem tych nowych przepisów jest Departament Zdrowia i Opieki Społecznej USA. I co tam się pojawiło? Chodzi o to, że nie podoba się co niektórym mnie również to zadziwia i zaskakuje że lekarze nie mają prawa odmawiać uczestniczenia przy procedurach zmiany płci. Nie wolno lekarzom odmówić uczestniczenia w takich to zabiegach i procedurze, a dodatkowo ubezpieczyciele mieliby płacić na przykład za odcinanie zdrowych organów. Takie to przepisy chcą wprowadzać. Zawsze wydawało mi się, że służba zdrowia to pomaga. Tu chodzi za odcinanie zdrowych organów, więc tutaj też pomaga. No ale czy w powrocie do zdrowia, kiedy już znamy przypadki, że są ludzie, którzy się potem rozmyślili. No ale potem to już po tych zabiegach to może być już późno. No, tak nawet trudno to skomentować. Ja nie wiem, nie jestem konstytucjonalistą amerykańskim i nie chcę się tak autorytatywnie wypowiadać, ale wydaje mi się, że konstytucja amerykańska chyba bardzo silnie stawia na wolność sumienia i wyznania. No, ciekawy jestem, jak ta sytuacja się rozwinie. Nie wiem, czy społeczeństwo amerykańskie nie powie jasno, basta, panowie, basta, trochę się zagalopowaliście. Mam nadzieję, że do tego dojdzie, bo. Ja rozumiem, że komuś może to nie przeszkadzać, tak? Jego sumienie pozwala mu na prowadzenie tego rodzaju zabiegów, proszę bardzo. Ale z drugiej strony, lekarz, który właśnie jak mówisz, no, primum non nocere, tak? Wszyscy znamy to stwierdzenie. Po pierwsze, nie szkodzić, czyli ratować życie, walczyć o zdrowie, ma prawo chyba stwierdzić: poczekaj, ty nie jesteś chory. Ty masz takie swoje, że tak powiem. Przekonanie, pragnienia, tak. pragnienia, przekonania. Proszę cię bardzo, idź do człowieka, który nie ma z tym problemu. Ja mam z tym problem. Dziękuję. Do widzenia. Jak będziesz chory, to wróć. No i wszystko w temacie. Też mi się tak wydaje. I tą to wiadomością moglibyśmy zakończyć, ale tak chciałbym jeszcze jedną dołączyć jest troszeczkę w tym temacie. Chodzi o to, że jedna z największych agencji informacyjnych chce zmienić wytyczne, chodzi o ten język znany ze środowisk LGBT Association Press ma podręcznik dla dziennikarzy, jest on uważany przez wielu za taki wzorcowy, no i teraz zalecają w tym nowej wersji tego podręcznika, aby pisać wiadomości, które będą uwzględniały kwestie transpłciowości, czyli jeżeli ktoś nie chce, aby mówiono do niego, że jest on, bo on już jest ona, to żeby oczywiście dziennikarze poszli za tym jego tokiem przekonania. A co za tym idzie, również mnie to zadziwia, bo wielu, którzy chcieliby mówić prawdę, chodzi o dziennikarzy, no będą teraz chyba mówili nieprawdę. Jeszcze o inne terminy również tutaj chodzi. Już mają nie mówić hormony męskie lub żeńskie, tylko zastępować je innymi zwrotami, np. jak płeć przypisana przy urodzeniu. Nie wolno im już zasadniczo używać zwrotów płeć biologiczna, chodzi o to, żeby unikali takiego zwrotu. Zmienia się oblicze świata, zmienia się dziennikarstwa, nie wiem czy w Polsce kiedyś takie przepisy wejdą, bardziej obligatoryjne, to wtedy Radio Chrześcijanin coś będzie musiało też pewnie powiedzieć, jakieś przedstawić swoje stanowisko. No tak, ale tak jak powiedziałeś, to jest podręcznik, to są jakieś wytyczne, to nie są wymogi, tak? więc no, pewnie Jeszcze. część ludzi się zastosuje, a część stwierdzi, no chłopaki, fajnie, no, coś wymyśliliście. Można potraktować jako podpórkę, podbiórko, bo się kiwa. No to dobrze, no drukujcie. I jeśli chodzi, to na dzień dzisiejszy, wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Do usłyszenia. Był to radiowy komentarz rzeczywistości.